Siemano, witam Was, kochani moi widzowie, w kolejnym odcinku. Ten odcinek to będzie taki troszkę inny odcinek, dlatego że krawata nie mogłem znaleźć, więc będzie bez krawata. Dziękuję bardzo wszystkim serdecznie za oglądalność, za lajkowanie, subskrybowanie, komentowanie filmów na moim kanale. Dzisiaj taka okazja, minęło 30 tysięcy subów, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo dużo, za co Wam serdecznie dziękuję. No dla niektórych to jest wiadomo, tyle, ale dla mnie to jest bardzo dużo. Kanał się rozwija swoim tempem. Teraz jest troszkę gorszy czas, bo jest ciepło. To jest u mnie w moim przypadku taki bardziej content wędzarniczy, tak jak zauważyliście na pewno, więc jak jest właśnie taka pogoda, jak jest teraz, no to ludzie bardziej siedzą na grillu, na dworzu, gdzieś tam w ogródkach i jest mniej czasu na <laughs> oglądanie między innymi moich filmów, jak nie tylko moich, bo i ogólnie na tych kanałach różnych też nie ma tego wow, co było, jak było zimno. Przygoda z tym YouTube'em zaczęła się tak z niczego. My kiedyś mieszkaliśmy, ja już to kiedyś tam w jakimś filmie wspomniałem, ale to było tak powiedziane, że przy okazji, a teraz jest głównie tylko o tym chodzi, o to chodzi. Gotowanie, no to u nas jest to już tak rodzinne chyba, bo nie tylko ja tak mam też w mojej rodzinie, bo tak jest, że wszyscy się łapią za gary, jak to się mówi. Tylko że jeśli chodzi o gotowanie, no to tam trzeba być już naprawdę kozakiem, bo więcej jest takich rzeczy, jakieś sosy beszamelowe, jakieś coś, to akurat nie jest dla mnie. Ja to schabowy, ziemniaki, jakieś tam do tego surówka, mizeria czy coś, czy jakieś tam takie proste rzeczy. Oczywiście jak najbardziej, ale wymyślane jakieś tam poukładane, pozawijane to nie po mojemu, więc wędzenie to jest troszkę inna bajka, bo tu jest w moim przypadku większe pole do popisu i wymyślam często i gęsto, tak jak widać na tym właśnie kanale. Różne takie właśnie dziwadła niektóre są, ale ludzie powtarzają przepisy moje i nie zdarzyło się jeszcze takiego jakiejś negatywnej opinii odnośnie tego, że co ty tam pokazujesz, bo coś nie wyszło, a zrobiłem z twojego przepisu. Nie ma tak, bo przeważnie jest, jakby coś nie wyszło, to bym to powiedział od razu na tym filmie, który właśnie jest dodany. I ciężki telefon? Co tak tymi rękoma machasz? Ha? No.
Wyprostuj się, bo zaraz ci ta koszula strzeli.
Co strzeli? Tłusto gotujesz, to tak właśnie jest.
No. Właśnie wiele osób też pyta, żeby się pani Kostrzewska pokazała, czyli moja żona, która trzyma właśnie mój telefon, ale na razie powiedziała, że nie. Jedynki są już zamówione, że sobie wstawi jedynki, <laughs> bo jedynek nie ma, to by sepleniła tam troszkę i by tak było dziwnie, nie? Nie, żartuję. Jeszcze nie jest na to gotowa, tak jak powiedziała. Ja też się strasznie krępowałem na samym początku, jak pierwsze filmy były, to naprawdę była masakra, bo a ten zobaczy, tamten zobaczy, będą się śmiać. Faktycznie tak było na samym początku, wam powiem, że nikt nie myślał, że to przekroczy ten próg taki, gdzie będzie można kanał monetyzować, bo tak to się odbywa niestety, mówię tak jak jest, że jednak YouTube już płaci od pewnego czasu za ten kanał, no bo tak, nie będę tu kłamał. Ale na samym początku nie było założeniem takim, żeby na tym zarabiać. I a tamten zobaczy, ten zobaczy, będzie śmianie się i kurczę, było tak wiele razy, że a słoiki myję, a to, a tamto, ludzie będą gdzieś tam zobaczą na mieście czy gdzieś, no to będą palcami może wytykać. A teraz to jest troszkę inaczej, bo teraz to gdzieś tam po dzieciaków do szkoły się pojedzie, ktoś podchodzi, ty słuchaj, bo ja tam dałem 40 gramów peklosoli, a u Ciebie na filmie widziałem, bo Ty to tam dawałeś inaczej. Ludzie poznają, ale zaczepiają w pozytywnym. A czyli tak to przeważnie nikt nie zaczepia nigdy. <laughs> Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś tam mnie zaczepiał na żywo. Wiadomo, w internecie można różne rzeczy napisać i tak by to było, ale na żywo nie było nigdy w życiu takiej sytuacji, żeby ktoś gdzieś coś w jakimś negatywnym tego słowa znaczeniu coś wytykał. Więc fajnie, bardzo fajnie. I właśnie pomyślałem sobie tak, że jak będzie te 30 tysięcy subów, to takie właśnie pogadanka jakby wleci na ten kanał tym razem, bo to jest no miłe, bardzo miłe. Była taka pauza jedna w tym kanale, bo na początku to ja wrzucałem codziennie filmy, tylko to były takie, no wędzarnie, tam się trafiało jakieś rzeczy wędzone, ale głównie było jakieś to takie właśnie gotowanie. Ale to tak nie chwytało. Wszystko zaczęło się od tego filmu jednego, czyli Bimber z Coca-Coli. Jeśli ktoś nie widział tego filmu właśnie jak robiłem bimber z Coca-Coli, no to niech sobie wejdzie, jest na moim kanale. On ma 800 chyba tam 15 czy ileś tysięcy wyświetleń, to jest bardzo dużo, jak dla mnie, powtarzam, bo dla jakiegoś dużego twórcy to jest może nic, ale dla mnie no to jest petardunia. I zaczęło się od tego momentu, kiedy się przekroczyło ten próg, tak jak już to wspomniałem. No i potem poleciało. Potem były różne takie firmy, lepsze, gorsze, ale się to kręciło. Potem byliśmy na wakacjach, to było lat temu, bo kanał jest w grudniu, minęło 2 lata, 2,5 roku prawie.
Więc trochę czasu już jest, a ja nie jestem, jakby to powiedzieć, zacząłem od dupy strony, czyli nie byłem w żadnym programie gdzieś tam MasterChef typu właśnie, czy jakieś tam coś innego, żeby gdzieś mnie ktoś znał i dzięki temu otworzysz kanał i to idzie od razu, tylko po prostu własnymi siłami są te grupy na Facebooku, gdzie spamuję, dodaję te swoje linki do filmów, tak jak też zauważyliście, ale ja też mam grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie Wędzenie, która w tym momencie ma ponad 12 tysięcy osób i też takie filmy udostępniam, jak ktoś do mnie wrzuci, więc ja tak robię, ale u siebie też pozwalam tak robić, więc o co chodzi, w czym jest problem? Ja nie widzę problemu żadnego. I odbiegam od tematu, co ja mówiłem, o tym...
Nie wiem, nie słucham cię.
<laughs> O ja. I tak właśnie z nią mam czasami. Oczywiście to są żarty, może sobie nieraz coś pomyśli, bo ja czasami jakieś miny zrobię czy coś, ale to tak nie jest. Tam czasami jak mnie zdenerwuje, to... Z liścia, o. O właśnie, jeśli chodzi o te liście, no to właśnie była taka sytuacja wtedy, kiedy ten punchdown właśnie był, to czyli może wiecie, że albo jak nie wiecie, to się dowiecie. Brałem udział w tych galach Punchdown, czyli te walka na liście. I wtedy właśnie miałem taką pauzę małą, gdzie filmów żadnych nie dodawałem i ten kanał tak zamarł, że to powiem, tak powiem. I potem ten Punchdown 4 wygrałem. Byłem przez moment tym mistrzem Punchdown 4. Potem, bo nie było Zalesia, potem Zaleś pojawił się na piątce, dałem mu tam, niech ma, mówię, chłopak tam, no i w ogóle, ale potem go załatwiłem u siebie, jak przyjechał do mnie ze swoim tatą. Zalesie, pozdrawiam Was. I załatwiłem go w inny sposób, więc i co ci to dało, chłopaku? Nie wiem, czy to obejrzysz, czy nie obejrzysz. Jeśli obejrzysz, to tam sobie wrzuć komentarz, Dawidku.
Żebym ja nie powiedziała, jak cię Zalesie załatwili przy stole.
Ja byłem przemęczony.
No.
No byłem przemęczony.
No bardzo, ja wiem, nie miałeś siły wstać. Taki byłeś zmęczony.
No bo byłem przemęczony, ciepło było wtedy, klimatyzacji nie ma w domu i w ogóle, i w ogóle. <laughs> No, także ja byłem przemęczony. No Zaleś 150 kilo ponad. Ja wtedy miałem też dużo, ale no gdzie tu w ogóle do tego, do Dawida. No, ale na drugi dzień za to się... Ja już nie piłem, bo nie, <laughs> bo piliśmy, nie mogłem patrzeć na alkohol, ale polewałem, jak to się mówi. Dobra, to fajna taka rzecz była właśnie rok temu i tylko tak na chwilę nabąknąłem o tym i właśnie ten punchdown był, potem tylko tym się zająłem, czwórkę wygrałem, potem były te przygotowania cały czas, bo piątka później była ta gala. No i ten YouTube poszedł jakby na drugi plan, ale później jednak to, jakby powiedzieć, tam szło powoli, powoli, powoli do momentu kiełbasy Drwala. A jak Drwal wskoczył, to nie ma tam, bo tam jest chyba 215 tysięcy, to też nie jest 2 miliony, ale zobaczcie sobie na tych wszystkich grupach, na tych różnych właśnie na Facebooku, ile osób tą kiełbasę robiło i robi. To jest naprawdę strzał w dziesiątkę moim zdaniem, mimo wszystko, bo ta kiełbacha jest naprawdę rewelacyjna. Ja to wymyśliłem, ja jestem autorem i producentem tej kiełbasy, oryginału, że tak powiem. I poszło wtedy od tego momentu tak moment w górę. I subskrypcje fajnie skoczyły. Wtedy miałem, jak chyba tego drwala robiłem, nie było 20 tysięcy, dobrze mówię? Przypomnij mi.
Nie wiem, nie śledzę twojego kanału.
Subskrybujesz w ogóle mój kanał? Co?
<laughs> Tak. Nawet łapkę do góry ci czasami postawię, jak mi się film podoba.
Nagrywasz, ci film nie podoba? Pięknie ty gadasz.
Nagrane jest dobrze, a to co ty już tam mówisz, to...
A co ja mówię? Sam ja same mądrości mówię. Pięknie gadasz. No, więc tak to wygląda wszystko, więc może już nie będę tak bardzo przyciągał. Muszę 8 minut gadać, <laughs> bo... I chodzi o to, że jeśli jesteście zainteresowani nadal moim kanałem, moimi filmami, zapraszam do oglądania, do zachęcania swoich znajomych, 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 znajomych też na mój kanał. Subskrybujcie oczywiście, lajkujcie filmy, co chwilę coś tam wrzucam. Ten film jest taki właśnie, jaki jest, ale w sensie z podziękowaniami, więc dziękuję Wam bardzo, moi kochani widzowie, i bądźcie ze mną w Armii Kostrzesia i będzie fajnie, naprawdę. Coś tam co jakiś czas będzie się wędziło, dodawało do przodu, jak to się mówi, cierpliwy i kamień ugotuje, jak mawia klasyk, więc dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam, cześć.